Mecz o Mistrzostwo Fortuna pierwszej ligi pomiędzy Widzewem Łódź a GKS-em Jastrzębie zakończony zwycięstwem Widzewa 2-0. Bardzo proszę o ocenę tego spotkania trenera zespołu gości, pan Paweł Ściebura.
Cóż mogę powiedzieć, to jest niebywałe, że przegraliśmy mecz, który mieliśmy pod pełną kontrolą. Pierwsza połowa bardzo dobra w naszym wykonaniu, nie daliśmy się Widzewowi rozpędzić, wręcz graliśmy wysokim pressingiem, szybko odbieraliśmy tą piłkę, byliśmy agresywni. Mieliśmy dwie znakomite sytuacje, żeby otworzyć ten wynik. Znowu ich nie wykorzystujemy, powtarza się ten scenariusz z poprzednich spotkań, które przegraliśmy. Następnie stały fragment gry i mimo to mieliśmy jeszcze sytuację, żeby złapać kontakt, zdobyć kontaktową bramkę, czy walczyć o jeszcze wyrównanie nawet przy stanie 2-0. Natomiast no, nasza skuteczność w tych sytuacjach podbramkowych jest porażająca. No i tak to niestety się kończy. Tak jak powiedziałem poprzednio, ta liga jest zdominowana przez zespoły, które pierwsze strzelają bramkę i później dowożą ten wynik i dzisiaj znowu powtórzył się ten sam scenariusz. I cóż więcej można powiedzieć? Nie można powiedzieć, że nie byliśmy zespołem, że nie walczyliśmy, że nie było zaangażowania, bo to wszystko było. Natomiast brakło nam znowu skuteczności przy stanie 0-0. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Jaka jest twoja ocena tego spotkania? Wszedłeś z ławki już w końcówce meczu.
No nie ma dla nas żadnego wytłumaczenia dzisiaj to jak dzisiaj zagraliśmy, jak przegraliśmy ten mecz ze swojej strony, no wszedłem na boisko, już praktycznie wynik był 2-0, także ciężko było coś odrobić. Graliśmy z przewagą jednego zawodnika całą połowę, więc powinniśmy wykorzystać te sytuacje, które mieliśmy i może ten mecz by się ułożył inaczej.
Mieliście rzeczywiście już w pierwszej odsłonie tego spotkania dwie doskonałe okazje bramkowe, jednak piłka do siatki Widzewa nie wpadła. W drugiej połowie te role się odwróciły. Mimo że Widzew grając w dziesiątkę, no to zagrał bardzo odważnie, postawił wszystko na jedną kartę.
Myślę, że tak, zgadza się. Pierwszą połowę <clears throat> mieliśmy sytuację, gdzie mogliśmy zdobyć te bramki, a po przerwie tak naprawdę Widzew się odgryzał, strzelił dwie bramki, mógł nawet trzecią strzelić. No tak jak mówiłem wcześniej, nie ma wytłumaczenia dla nas żadnego, tak nie możemy strzelić.
Z nami już jest trener zespołu Widzewa Łódź, Enkeleid Dobi. Szalony mecz, można powiedzieć, bo pierwsza połowa na pewno niezbyt udana w naszym wykonaniu. Druga zupełnie inna mimo gry w dziesiątkę. Bardzo proszę o ocenę tego meczu.
No tak jak mówiłem, że my chcemy jak najszybciej tego pierwszej połowy zapomnieć, zostawić za sobą, tak? Mecz trwa 90 minut, ale To znaczy, widzieliśmy dokładnie dwa twarze. Chcemy pierwsze, czy chcemy drugie? A jeszcze drugie gdzieś przy 11. No a na szatni powiedzieliśmy panowie, ta sama drużyna. To znaczy, musimy sobie uświadomić sobie, tu nie ma łatwy mecz. Ale my musimy być bardzo konsekwentni, musimy być bardzo zdeterminowani i musimy poświęcić. I to dało rezultat do drugiej połowy. Taka jest to. Wiadomo, chciałem szacunek do Jastrzębie, które nie ma wpływu tego, byli bardzo zdeterminowani, naprawdę stawili czoło pierwszej połowy i trochę weszliśmy do tego meczu, także nazywane delikatnie, a se uda nas, ale nie się uda, jeżeli nic od tej strony nie robi. I drugie połowę pokazywaliśmy naprawdę i z bardzo dobrej strony. No, oczywiście, gdzie jest przy 11 to nie jest łatwo granie, ale jeszcze wygrywa 2-0, naprawdę. Mogę powiedzieć tylko krótkie jedno zdanie, czapka jest z góry, ale tylko za drugie połowę.